Piękny jest ten fragment. Mamy kontynuację pięknej historii. Wczoraj mieliśmy do czynienia ze świętym Eleazarem, który oddał swoje życie w wieku 90 lat. Dzisiaj mamy do czynienia z matką, która musi pożegnać swoich 7 synów. No może nie musiałaby tego robić, gdyby wyrzekła się więzi z Bogiem, gdyby wyrzekła się prawa i przymierza. Jako mama jest odpowiedzialna za swoich synów. Ma poczucie, że nie tylko jest ich mamą, dlatego że miała ich w swoim łonie, ale przede wszystkim, jak ona wskazuje, nie wiem, skąd się wzięliście w tym łonie. Wy tak naprawdę jesteście synami Najwyższego. Jestem tutaj po to, ażeby was wspierać w tej ostatniej wędrówce, wędrówce waszego odchodzenia. Gdy widzimy przed oczami tę scenę, wydaje się ona naprawdę okropna. Widzimy kata Epifanesa, który próbuje zachęcić tych młodych braci do tego, ażeby zrezygnowali z wiary. Nawet jednemu z nich, najmłodszemu, daje propozycję bogactwa i pozycji, gdyby tylko zrezygnował z swojego przymierza z Bogiem. Matka, niby zachęcona przez Epifanesa, zgadza się na to, aby odwieść swojego syna od tego uczynku, ażeby zrezygnował z męczeństwa. Natomiast okazuje się, że w ojczystym języku zachęca go do czegoś odwrotnego, dodaje mu siły, odwagi w tym ostatnim momencie, ażeby nie zrezygnował, aby przyjął te ciosy katów na swoje ciało. Niezwykły moment. Wy mamy, które oglądacie właśnie ten odcinek, pomyślcie, ile was mogłoby kosztować ta sytuacja. Bardzo trudny jest ten moment, w którym znajduje się matka i owi synowi. Warto zwrócić uwagę na to, że robią to ze względu na wiarę w zmartwychwstanie. Wcześniej w Izraelu, kiedy popatrzymy na całe Pismo Święte, mamy takie trzy etapy formowania się tej wiary, dlatego że na początku Żydzi nie wierzyli w zmartwychwstanie. Na początku jest koło retrybucji, Bóg błogosławi Żydom w tym doczesnym życiu. Jeżeli jesteś Bożym człowiekiem, to Bóg będzie ci błogosławił w płodności i bogactwie. W następnym etapie pojawiła się koncepcja Szeolu, jakichś zaświatów.
Czegoś, co będzie po drugiej stronie. Natomiast dochodzimy do momentu, gdzie w drugim, trzecim wieku już pojawiają się teksty, jak w przypadku Księgi Machabejskiej, wiary w to, że Bóg odpłaci tym ludziom, tym młodym chłopakom, matce po śmierci, że tam otrzymają nagrodę. I również my jesteśmy dziedzicami tej nadziei, że ten trud życia, w którym jesteśmy, niesprawiedliwość, wojny, które się toczą, zostaną sprawiedliwie osądzone, że kaci zostaną sprawiedliwie osądzeni i że nikt nas nie będzie sądził z tych, którzy nas nie kochają, z tych, którzy nas nienawidzą, ale będzie nas sądził tylko jedyny Bóg, który będzie sądził w sprawiedliwości i miłosierdziu. Dlatego odwagi. Codziennie walcz o swoją wiarę, a żebyś na końcu życia, tak Eleazar i mama swoimi dziećmi mogli osiągnąć wieniec zwycięstwa.
Trzeci sługa się bał. Lęk to rzeczywiście może być takie żerowisko dla złego, który lubi w nas podsycać taki paraliżujący lęk, albo ten lęk czasami się przejawia w takich myślach pod tytułem i tak się nie uda, jesteś beznadziejny, do niczego się nie nadajesz, na pewno sobie z tym nie poradzisz. Ojcowie pustyni nazywali takie myśli logismoi, złe myśli, właśnie coś, co pochodzi od złego, co ma nas powstrzymać od czynienia dobra. I wydaje mi się, że ta mina, którą otrzymał każdy, symbolizuje wiele różnych darów, które my otrzymujemy od Pana Boga. I wydaje mi się, że takim pierwszym w ogóle darem, w którym mamy też wzrastać, w którym mamy pomnażać tak naprawdę samych siebie, bo mam na myśli oczywiście nasze życie. To jest taki dar otrzymany od Pana Boga, w którym naprawdę możemy zrobić dużo dobrego, ale oczywiście możemy też wszystko zawinąć w chustkę i nic nie zrobić. Wydaje mi się, że też ta postawa, czy ten gest zawinięcia tej miny w chustkę, to jest czasami też takie błędne myślenie o zaufaniu do Pana Boga. To jest coś takiego, co byśmy nazwali: Panie Boże, Ty się tym zajmij, a ja sobie poczekam, niech się zrobi samo. Nie, w tej Ewangelii Pan Jezus pokazuje przez tę przypowieść, że jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie i że mamy w tej odpowiedzialności być też aktywni, podejmować codzienne obowiązki, podejmować aktywność w tym, żeby po prostu czynić jak najwięcej dobra, żeby to nasze życie rzeczywiście się pomnażało w dobro, w dobre uczynki.
Gdyby nie wsparcie naszych patronów, ta seria nie mogłaby powstać. Dziękujemy.